A więc tak, dziś budujemy PUSHEENa. Już nawet świat przygotowałem. Ogólnie to tak, tutaj będą potrzebne nam bloki do zbudowania PUSHEENa. A więc niektórzy z was mogą robić to przykładowo z tego, wiecie, betonu. Ale ja to zrobię z wełny. Stawiacie taki pasek mniej więcej 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kratek i poszerzacie go o 2. Dobra. Teraz stawiacie w każdym rogu tutaj to i stawiacie takie coś. Może na razie to nie przypominać PUSHEENa, ale my go dopiero budujemy. Dobra. Teraz zaokrąglamy, by nasz PUSHEEN jakoś wyglądał. Dobrze. Teraz. Skoro mamy coś takiego, przydałoby się to jeszcze trochę przedłużyć. Jakoś tyle. Dobra. Dobra, jest dobrze. A więc teraz jedno do góry, jedno w bok. No i skoro nasz PUSHEEN już jakoś będzie wyglądać. Kurczę, nie wiem, czy to go przypomina. Najwyżej się trochę poprawi. Nie. Dobrze, ale więc teraz 5 kratek do góry.
Potem będą dwie kratki do góry. No bo po prostu powtarzamy to, co było na dole. Tylko że u góry. I będzie jedna. No a więc jeżeli już skończyliśmy budować to, no to teraz czas się wziąć za głowę. Dobrze, a więc teraz nasz PUSHEEN wygląda tak. I powiem tak, że to ja bym jednak jeszcze o jedno podwyższył. No a więc teraz no troszeczkę lepiej będzie to wyglądać. Budujemy teraz takie coś na jego brzuszku. Troszkę jeszcze zmniejszył. By też tu twarz się zmieściła. Przesunąłbym go trochę bardziej w tą stronę. O. I tu bym go troszeczkę skrócił. O. Tu będzie brzuszek. A teraz chyba czas, by go dokończyć. No i skoro teraz to wygląda w ten sposób, ten brzuszek potem będzie jeszcze wykorzystany. Teraz czas na zbudowanie oczek.
PUSHEEN. Nie, to będzie wyglądać źle. No. PUSHEEN. Dobrze, a więc nasz PUSHEEN jakoś wygląda. Ten brzuszek bym jeszcze troszeczkę zmniejszył. O. To nie ma wyglądać jak jakaś krowa. No. Teraz dodamy wąsiki. Nie. Nie. Tu ma wąsiki. Nasz PUSHEEN. Teraz potrzebujemy schodków. Jakichś najlepiej takich ciemnych. O. Takie będą idealne. Tak, tak i tak. Nie, czekaj. Nie. Tak. Teraz ten muszę postawić tak. Jest nasz PUSHEEN, które nie ma jednej rzeczy.
Uszek. Skoro nasz Pusheen ma już uszka, no to czas się wziąć za ostatnią rzecz, czyli ogon. Jest idealnie. I teraz tu będzie mieć tajne wejście do środka. Jest idealnie. Teraz tylko sobie coś tutaj taką noktowizję dać. Gdzie jest noktowizja? O tu. Dobrze, skoro już jesteśmy w środku, no to czas zacząć budowę. A więc poza nagraniem dokonałem parę poprawek naszego Pusheena. Mordkę mu trochę zmieniłem, podmieniłem wąsiki, tam usunąłem. A więc czas się zająć. No. Dobrze. Okej, więc tak wygląda tułów. Dobra, więc tak. Teraz trzeba się zająć środkiem.
I tu zbudujemy podłogę i schodki. To będzie po prostu takie pierwsze piętro. I na nim tutaj będą takie potrzebne rzeczy, no po prostu wejście będzie na pierwszym piętrze. I akurat przy wejściu tutaj, kurczę no. Teraz trzeba wszystko wyłożyć. I dobra. A więc tak, który wspominałem wcześniej, który robiłem, trzeba unicestwić. Łóżka już nie ma. Łóżko. Idealnie.
I tutaj będzie nasza baza. Ale właściwie no to był cały PUSHEEN. Tak wyglądał cały PUSHEEN. No i do następnego odcinka.